Scrap Garden. Day before. Ustawienia. Dziś zabieram was do przy-, przygodę Scrap Garden, gdzie w postapokaliptycznym świecie mały mechanik robocik będzie sobie tutaj przeżywał swoją przygodę.
I'd like to tell you about one very unusual day for a very ordinary C four N robot whom the other robots called Kenny. A robot for whom many more exciting events were destined to happen. But nobody suspects this yet, not even him. And so our story begins when the phone rang in Kenny's home.
Rozdział pierwszy. Niespodziewany telefon. Nasz robot Kenny zbiera sobie różne nakrętki, śrubki, co widać w lewym górnym rogu razem z paskiem życia. Dzwoni telefon, który właśnie rozsadziło. Chyba o to chodzi.
Kenny, this is Keeper.
I mamy wiadomość w telewizorze.
You know I don't call without a reason. We've got a desperate situation. Last night the city's water supply pressure dropped, and the reservoir engineer isn't picking up the phone. And then, as luck would have it, the door to the reservoir was blocked. Kenny, you're a jack of all trades. Help open the door and restore the water pressure. The city will be indebted to you.
Problem z wodą jest, z ciśnieniem tam. Kenny jako złota rączka ma to naprawić. No to lecimy. Widać, że nie wszędzie można wejść. Prosta obsługa, klawiatura strzałki lub W A S D i spacja. Można też obsługiwać myszką. Lewe interakcja, prawe skakanie. Skrzyneczki, które rozwalamy, a w nich nakrętki. Jakiś robot, policjant. O, widać, że można spotkać inne roboty jakieś. Tu kolejny policjant robot, który pilnuje przejścia.
Skaczę jak królicek. Kenny. Dalej to już sensu nie ma iść. Na dół, na dół. No i tutaj wchodzimy w pierwszą interakcję z robotem. Tu nam pokazuje rysunek robota jakiegoś pomarańczowego. Musimy go odnaleźć. Tędy nie mogę wejść. Tutaj mamy właśnie złotą monetę taką. Odnajdujemy. Ja jeszcze się wrócę. O, się pojawiły. Pójdźmy tu przez most. Idąc w prawo znajdziemy tutaj tylko kilka nakrętek i robota, który czyta gazetę. Wcześniej yy, próbowałem mu tu zasunąć, ale on nie da rady krzywdzić innych. I tu mamy tego robota. Jeszcze sobie zejdę na dół. Zerknę, tu też śrubki są.
Jeden haczyk to taki, żeby nie wpaść do wody, bo wtedy przegramy. Aby go sprowadzić, tego robota trzeba tą puszkę z olejem zabrać. I on pójdzie za nami. Idzie, idzie, idzie. On trochę wolny jest, ale idzie. Jak taki mechaniczny krab trochę wygląda. Tylko bez szczypiec. Albo jak pomarańczowy kosz na śmieci. Cip, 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 cip. Chodź, chodź do tatusia. Robot się ucieszył, widać. Nagrodę dostaliśmy nakrętki oczywiście. Nakrętek nigdy za wiele. Podokręcam sobie w końcu części. A tu nogi, a to inne bzdury. No dobra, tutaj mamy automat. Na nim sobie możemy pograć. Jest taka śmieszna gierka. Rekord tam był, jeśli pamiętam dobrze, wynosi chyba sześćset, więc ja tylko przebiję ten rekord i tutaj nie będę przedłużał, bo można siedzieć i tłuc, i tłuc. Nie wiem ile. Chodźcie, ciamajdy. Już mam sześćset pięć, ale dla pewności jeszcze dobiję stówkę. Mam siedemset dwadzieścia, to już wystarczy. Nawet ciamajdy. No i mnie zbili, załatwili. Kasy to se wpiszę ksy, coś, nie wiem. Piszę se Jaćka, se wpiszę.
Ja... Jadź. Jaćka. Jaćka ma siedemset sześćdziesiąt punktów. Jest najlepsza. Idziemy dalej, ja nie będę przedłużał tutaj niepotrzebnie. Ktoś będzie chciał, to sobie może pograć. I tłuc rekordy, ile dusza zapragnie. Co ciekawe, mamy śrubków, nakrętków dwieście czterdzieści, a za tabliczka jest sto pięćdziesiąt za wejście. Podchodzimy tutaj. No i jak to jest, co to za matematyka, że zabrało mi wszystkie nakrętki. Mam zero. Coś tu jest nie halo. Ktoś chyba nie umie liczyć. No ale cóż, pogodzę się z tą stratą, idziemy dalej. Kanały. Teraz tu mamy jakiś komputer. Mamy mapę kanałów chyba. I inne pliki. Zdjęcie oka z cyframi jakimiś, kodami chyba. I różne inne pliki, których nie można odtworzyć. Ściury, trzeba na nie skakać. Trochę jak w Mario Bros. Tam też mamy ściura. Leć, puszko, leć. Oddaj moje nakrętki. No mamy tutaj tablicę z, z rurami. Widać, że brakuje ich tutaj trochę. Muszę je nazbierać. Odnaleźć i wstawić na swoje miejsce. Pyk. W zasadzie to nie automatycznie wskakują. I mamy ściuła. Ściuła trzeba lać w łeb.
Masz ściurze. I bach. Rozwaliłem ścianę. To na razie niech leży. O, tu jeszcze jeden ściur jest. To już go bach. Wsio, wsio, wsio. Zabieram rurę do domu. Ops. O, zgubiłem rurę. O, jeszcze ją wywali, wyciapałem, no nie. Dobra, mamy jeszcze, brakuje mi jednej. No tu trzeba ostrożnie. Klucz, który służy do naprawy. Jeżeli byśmy byli mieli, mieli uszkodzonego robota, on nam odda życie. Że tak powiem, naprawi nas. Chodź tu, szczurze. Tam wiem, że jest szczur jakiś. O, ty. Masz. O, robot się rzucił już na wajchę. Automatycznie nam włączył most. Kolejna rura. To już ostatnia. Biorę tak, klucz i już mam pełne życie z powrotem. Fajnie. I jach, jach, jach. Jest. Mamy. Teraz muszę je w odpowiedniej kolejności ustawić tak, żeby przepływała woda. No właśnie, z tymi układankami to u mnie zawsze tak szło. Tak nie bardzo. O, baja. Chciał, nie chciał, udało się. Fajnie. Chlup. Chlup po schodkach. Kolejny szczur mi się tutaj zadomowił. Kolejny komputer. I kolejna łamigłówka.
Odblokowane. I oczywiście mapa jest. Jakiś schemat. Jakieś zdjęcie masz z maszyny, tylko takie bardziej z rzeczywistości. Wygląda jakby bardziej jak prawdziwy jakiś projekt. O R K. Oko z kodami. Diament z jakimiś wzorkami. Nie wiem, co to jest. No i seria plików, których się nie da odtworzyć. Downloads. Downloads. Jakieś słupki, schematy. Chips. Prywatne. Top secret. Zdjęcie, na którym jest Rick Astley. Człowiek kompletnie mi nieznany.
Hello, Kenny?
O, i wiadomość.
Is that you?
Kenny, to ty?
You're at the engineer's post, but he's not there? This is really strange. He hasn't left that room in years. I'm dispatching the rescue squad there now. Do you think you can find him? Okay, give it a try. But if you notice something strange, turn around right away. Be careful, Kenny.
Wejście za pięćdziesiąt.
Canny didn't want to climb down at all. Robots were telling all kinds of stories about the city's catacombs. Even his gear wheels started hurting, which was a sure sign of impending trouble. However, something deep inside was telling him that he had no time to wait for help. If he can't figure out the situation really quickly, something terrible might happen.
Obciążamy skrzynią i kamieniem. Przejść dalej. O, jaki robaczek jakiś typu. Jakiś, jakiś skorpion czy coś. Tu mam taką pułapeczkę. Hasło ja już sobie odkryłem. To jest cztery trzy dwa jeden. Trzeba tak szybko yy, po tych kwadracikach przejść, żeby wszystkie jednocześnie się świeciły. Mamy je, skarbiec nakrętek.
I wejście za... O, dwa robaki jeszcze. Jakieś. Wejście za pięćdziesiąt. Ale oczywiście zabiera nam wszystkie. Kenny. Lecz jakieś części robota. Coś go chyba unicestwiło. I pająki, no fajnie. Jak tam pajączki? O, zakamuflowane robaki. Klucz, gdybyśmy się chcieli naprawić, oczywiście, jak żeby inaczej. I zniszczony robot jakiś leży. A w jaskini bestia jakaś, no proszę. Żeby go unicestwić, łapiemy beczkę i, i uciekamy. Kurczę. Łapiemy beczkę, o, żeby uniknąć tego, trzeba wskakać na, na skały. Albo uciekać. Beczkami go trzeba sru. W nos. O nie. O nie, o nie. No jasne, nie zdążyłem. O nie, uciekaj, Kenny, uciekaj. Masz. Czasem. O nie, o nie, o nie. Biegnij, Kenny, biegnij. I jeszcze jeden, i jeszcze raz. Nie trafiłem. Ale on trafił mnie. Walcz, tchórzu. Aaaa! Oberwał. O.
Uciekaj, ty łobuzie. I szczury uciekają. A Kenny się wygramolił.
They told me about everything, Kenny. Thanks for your service. The city will never forget this. Don't worry, we'll take care of everything. You're due for a renovation procedure. Your old generator should have been updated long ago. You deserve better. I'll see you when you wake.
Kenny arrived at the renovation site right on time, but he had a bad feeling the whole time he was waiting his turn. What if the rats he locked in the reservoir wouldn't retreat? What if the city of robots is still in danger? What if?
I koniec mojej pierwszej przygody z Scrap Garden. Na razie więcej nie mam, ale mam nadzieję, że w przyszłości dojdzie tego więcej. Dzięki za uwagę, za ewentualne lajki i zapraszam do kolejne moje filmiki. Do usłyszenia.